Kapitalny temat, smaki i zapachy.
Kwas chlebowy, który był najlepszy. Druga rzecz to była pańska skórka.
W czasie powstania tam było nam dosyć głodno. Chłopcy z naszych oddziałów znaleźli sklep Maindla. Oni tam znaleźli worek sucharów trochę nadpleśniałych. Przytargali ten worek, a myśmy, dziewczyny, poskrobały z tej pleśni i reszta była jaka dobra.
Kiedy po dwunastu godzinach pobytu w kanałach, cukier w kostkach.
Do dziś pamiętam zapach przed świętami wypieki różne. Taka domowa atmosfera, taka, taka radosna.
Co do smaku, no to nie ma słów na to, żeby mogła smak opisać słowem. To trzeba spróbować, ale makowce były najlepsze na świecie.
Mandarynki bardzo żeśmy lubili, czekoladki, to takie były wedlowskie też, powie, specjalnie opakowane.
Myśmy szli drogą, zmarnowani zesłańcy w łachmanach i Amerykanie, którzy jechali samochodami, czołgami, rzucali nam żywność. W rowie znaleźliśmy, jak tam rzucili, taką puchę jakąś wielką. Otwieramy, jest woda i jakieś takie plastry z dziurką w środku. To były oczywiście ananasy. I ja wziąłem ten ananas za tą dziurkę i z brzegu, wziąłem do buzi i doznałem szoku. Coś tak dobrego to ja w życiu nie miałem w ustach. Ten smak do dziś pamiętam.